Hej, tu Morana. Jeśli chcesz wesprzeć moją twórczość, wejdź na patronite kropka pl ukośnik Morana blog słowiański. Patronami dzisiejszego odcinka są poniżsi wspierający.
Hej kochani, z tej strony Wasza Morana. Jak widzicie, witam Was ze swojego nowego pierdolnika, którego jeszcze nie zdążyłam jako tako ogarnąć, także studio się buduje. <laughs> Dzisiaj chciałabym pogadać o mitologii Słowian. Będzie to taki jakby wstęp do głównej mitologii Słowian, gdyż podzielę ten film co najmniej na dwie części. Dziś chciałam właśnie zrobić taki przedstęp do generalnie rozmowy o mitologii, żebyście lepiej mogli zrozumieć, skąd bierzemy wiedzę o mitologii Słowian i w jaki sposób ją rekonstruujemy. Otóż jeśli jesteście ze mną dłużej, już wiecie prawdopodobnie, że mitologia słowiańska nie jest, że tak powiem, dogmatyczna, tak samo jak sama wiara tradycyjna, gdyż generalnie bardzo różniła się ona pod różnymi kątami, jeśli chodzi o tereny na całej Słowiańszczyźnie, chociażby była bardzo zróżnicowana, czy to na wschodzie, czy zachodzie, czy na północy, czy południu. Zdarzało się często, że nawet, że tak powiem, sąsiednie osady mogły mieć różniące się panteony, dlatego właśnie były te różnego typu różnice. W oryginalnych tekstach, co prawda niewiele mitów zachowało się do naszych czasów, ale są one właśnie odtwarzane w przeróżny sposób, który mam nadzieję, że sobie zdążymy omówić. Zachowane ślady odczytujemy głównie z przekazów ludowych, obrzędów czy nawet nazw własnych. Właśnie z nich na przykład korzystał garściami Aleksander Gieysztor, czyli jeden z najbardziej znanych badaczy do tej pory um, dziejów mitologii słowiańskiej. W badaniach przychodzi nam również język, średniowieczne zielniki, kroniki, między innymi niemieckie, rosyjskie, także duńskie i na przykład arabskie, co dla niektórych nie jest tak oczywiste. I w końcu archeologia oraz badania z wyobrażeniami mitologicznymi na przedmiotach rytualnych lub interpretowanych jako magiczne.
Jak już wspomniałam, każdy ród, każda kraina mogła posiadać swój zestaw bogów. Na piedestale pojawiają się Swarożyc, Trzygław, bóstwo chtoniczne, być może wcielenie Welesa, strzegący wyjście Nawi oczywiście, wiedzący pan przepowiedni, pan wyroczni, czy Rod na słowiańszczyźnie wschodniej, odpowiedzialny za rodzinę i los ludzki ze swoimi pomocnicami bądź córkami, bytami prawdopodobnie demonicznymi rodzanicami, którym swoją drogą również chętnie składano dary, szczególnie przy narodzinach dzieci. Obok nich funkcjonowali tacy bogowie jak Swaróg, właśnie Weles rządzący światem umarłych, pan magii, mogący uzdrawiać, ale także zsyłać choroby, Perun, bóg sądów i małżeństwa, Hors, bóg księżyca kierujący bądź karmiący demony, Jarowit, wiosenny witeź na białym koniu, trzymający głowę swojego poprzedniego wcielenia, Strzybóg, odpowiedzialny za pogodę pan wiatrów, który dysponował demonami powietrznymi, patron żeglarzy swoją drogą, a tak, że tak powiem, bliżej ludzi były bóstwa żeńskie, czyli Mokosz, Matka Ziemia, bogini spełnionej płodności, Marzanna, bogini śmierci i zimy, być może towarzyszyła mężczyznom na polu bitwy i być może to jej oblicze widzimy na urnach z twarzą. Istnieje taka teoria, że to właśnie jej przedstawienie, szczególnie, że właśnie często te urny miały kolczyki w uszach, dlatego są interpretowane no, jako wyobrażenie kobiety. Być może jej wcieleniem wiosennym była właśnie Dziewanna. No i ostatnią boginią, można powiedzieć, jest tajemnicza Jaga Jagiszna, której zjadanie dzieci według większości badaczy symbolizowało ich przejście w dorosłe życie, czyli inicjację. I było to prawdopodobnie echo bogini leśnej i demonicznych, nieposkromionych sił przyrody. Słabo potwierdzona bogini Żywia mogła być boginią żywej przyrody.
płodności oraz niej życie. Oczywiście bogom budowano również świątynie. Prawdopodobnie najbardziej popularną ich formą były tak zwane hale kultowe, gdzie strukturą przypominały nieco większe altany. Znajdowały się w nich przede wszystkim ławy, więc można było w nich oprawiać, odprawiać obrzędy, ale także ucztować czy wiecować, radzić i przede wszystkim stanowiły niejako schronienie dla pielgrzymujących, gdyż większość miejsc sakrum była w jakiś sposób odseparowana od miejsc zamieszkania. Czasem nawet w dość znacznej odległości. Największymi ośrodkami kultowymi był ten w Radogoszczy, gdzie czczono głównie Swarożyca, Arkona, gdzie głównie czczono Świętowita, być może Jarowita, gdyż utrzymywano tam białego wróżebnego konia. W Szczecinie była, były świątynie Trzygława. Wiemy, że bogowie mieli swoje cechy, że tak powiem, charakteru, również atrybuty, konie, elementy uzbrojenia, a nawet posłania, więc twierdzenie, że Słowianie nie mieli rozbudowanej mitologii, byłoby głupotą po prostu, gdyż jakby skąd by się brały te elementy w świątyniach. Jakby za każdym z tych, z tych przesłanek, z tych, z tych kronik idzie jakieś przesłanie, także że bogowie jak najbardziej mieli swoje cechy, swoje rzeczy, więc musiano wierzyć w różne elementy mitologiczne. Z zasady silniejszy wódz, silniejszy Bóg sprawiało się to na tyle dobrze, że słowiańscy poganie nie mieli większego problemu, żeby postawić boga żydowskiego obok swoich własnych rodzimych. Dla plemion słowiańskich jednak niezależność religijna wiązała się bezpośrednio z niezależnością polityczną i niezawisłością sądów, gdyż właśnie między innymi od tego zależało również prawo. Do tego odejście od wiary przodków interpretowano zwyczajnie jako zdradę, szczególnie że integralna część kultu była związana właśnie z rodem i kultem przodków.
Niektóre interpretacje mówią o tym, że Białobóg z Czarnobogiem stworzyli świat od zera. Nie sądzę jednak, żeby ten tok rozumowania był właściwy, gdyż osobiście widzę na tym miejscu Peruna i Welesa lub Swarożyca i Welesa. Rzeczonych poprzedników można włożyć między bajki wynikłe z chrześcijańskiej interpretacji próby rozróżniania dobra i zła i przeciwstawiania sobie właśnie tych dwóch żywiołów, ciemnego i jasnego, tak samo jak potem tłumaczono sobie Boga i diabła. Stąd właśnie były błędy powielane przez następne opracowania i naukowców. Katolickim duchownym piszącym kroniki nie mieściło się to w głowie, że dobro i zło mogą funkcjonować jakoś razem i no jakby równoważą się w pewien sposób, więc są poniekąd zależne od siebie i właściwie niezbędne do tego, żeby jakoś ten świat funkcjonował. Dowodem na to, że, że właśnie oddawano, że tak powiem, cześć bardzo mocno bogom chtonicznym jest chociażby właśnie popularność Trzygława na Słowiańszczyźnie Zachodniej, gdyż no, miał tam sporo świątyń, między innymi właśnie te trzy w Szczecinie. Relacja Słowian z przyrodą również była często źle interpretowana, gdyż nie czcili oni przyrody ani jej komponentów, a bogów, którzy ją zamieszkiwali. Objawiali się oni w górach, rzekach, jeziorach, drzewach, głazach, tak? Czy, czy, czy gajach. Już sama nazwa Ziemia, Matka Ziemia właściwie, była antropomorfizowaną boginią i należało ją właśnie wynagradzać, zapładniać tak ziarnem, jak i w różnych rytuałach. Głównie chociażby często właśnie połączone jest kolędowanie właśnie z zapładnianiem ziemi chociażby. Także serwowała ona również właśnie naszym przodkom duży dualizm poznawczy, gdyż nie dość, że była żywicielką, ale również mogła być właśnie największym katem, gdy właśnie tych plonów nie wydała.
Wyobraźcie sobie też, że świat to jest jedno wielkie drzewo. Najbardziej znanym drzewem kosmicznym jest nordycki Yggdrasil, ale Słowianie też wierzyli właśnie w tą oś kosmiczną axis mundi. W uproszczeniu był to po prostu kij wbity w ziemię i właśnie ta oś kosmiczna jest podzielona na trzy poziomy. I tak właśnie wygląda słowiański wszechświat. Jego interpretacją jest przedstawienie Świętowita ze Zbrucza. Jest właśnie rzeźba wyraźnie trójdzielona. Na samym dole stoi osoba o trzech obliczach, interpretowana jako Trzygław, która podtrzymuje właśnie świat ludzi. Na właśnie środkowym poziomie stoją ludzie, czyli kobiety, mężczyźni trzymający się za ręce. I na górze jest to bóstwo absolutne lub bóstwo o czterech twarzach albo cztery, <laughs> albo cztery bóstwa, bo różne są interpretacje. Także właśnie w koronie jest właśnie ta prawia, czyli świat bogów, ptaków, dusz nienarodzonych dzieci i niejako właśnie inkarnującej części duszy człowieka, co również jest ciekawym wątkiem. O reinkarnacji już pisałam na blogu, rzucę wam linka pod spodem, także Słowianie po części właśnie wierzyli w tą wędrówkę dusz, szczególnie, że właśnie wierzono, że dusza ludzka jest podzielona na kilka części. W trzonie właśnie jest Jawia, czyli świat materialny, no i Nawia u Welesa. Ważnym mitem w rozumieniu społeczeństwa agrarnego, jakie stworzyli Słowianie, był też mit cyklu rocznego. Według niego Jaryło Jarowit związał się z Marzanną Dziewanną i jest to niewątpliwie nieszczęśliwa miłość, gdyż kończy się tragicznie. Ten roczny cykl jest jednak powtarzalny, gdyż rokrocznie bogowie odradzają się do nowego życia. Możecie usłyszeć moją interpretację tego, tego mitu. Też dałam, podam link poniżej, napisałam o tym poemat. Zdecydowanie lepiej zachowała się mitologia tak zwana niższa, czyli po prostu demonologia. Było to spowodowane głównie faktem, gdyż informacje o bogach głosili głównie właśnie kapłani w świątyniach albo podczas obrzędów, a te zarówno jak pomniki, rzeźby czy gaje zostały doszczętnie zniszczone praktycznie.
Demonologii zaś uczono pod strzechą, gdyż szły za nią pewne nauki moralne, jak zakaz właśnie pracy w południe, szacunek dla ziemi, pokarmu, zakaz chodzeniu, chodzenia samemu lub hałasowania w lesie, zbytniej chutliwości i tak dalej. Także kultura demonologiczna jest bardzo zakorzeniona w Polsce. I z tego, co mi wiadomo, ostatni proces, że tak powiem, właściwie o czary odbył się w dwa tysiące trzecim roku w Polsce. Także to nie jest jakby zaszła historia, tylko to się dzieje cały czas. Szczególnie, że z moich ostatnich badań wynika, że prawie dziewięćdziesiąt procent Polaków jest zabobonna lub wręcz skrajnie zabobonna. Wierzono również w wodniki, które są na przykład znane doskonale mojej babci. Także święto wodników było obchodzone na dzisiejszego świętego Jana mniej więcej. W południce, wilkołaki, zmory i wiele innych stworzeń, czy to szkodliwych, czy to pomocnych, bo oczywiście nie można zapominać o, o demonach pomocniczych czy domowych. Mitologia była wręcz sposobem na przekazanie różnych prawideł, morałów czy ukierunkowania postępowania i, i działania słuchaczy. Kwestią wartą omówienia były, są również magiczne zawody. Oprócz takich oczywistości jak wyrocznia czy kapłan, jak zielarz, stoją tutaj bardziej rzemieślnicze zawody, także magię agrarną uprawiano powszechnie, więc zabiegi rolnicze były czymś absolutnie naturalnym i, i lokalnym. Często na przykład dziad wędrowny pomagał w, w takich rytuałach. Pieczą boską lub demoniczną byli wyjątkowo otoczeni między innymi kowale, młynarze i owczarze i wszystkie z tych zawodów były jakby wysoce wyspecjalizowane i właśnie ich najczęściej posądzano o ewentualnie magię. Kowale byli wybrańcami bogów, oprócz czysto utylitarnych obowiązków, przynajmniej część z nich pełniła również funkcje kapłańskie, a kuźnie uważa się za między innymi, przynajmniej niektóre kuźnie uważa się za między innymi świątynię Swarożyca. Za takie stanowiska interpretuje się między innymi Wyszogród czy Płock. Ten ostatni prawdopodobnie był ostatnim funkcjonującym ośrodkiem tego typu w ogóle w historii. Między innymi tam znaleziono skorupy naczynia obrzędowego z wizerunkiem Peruna na koniu. Zawody owczarza oraz młynarza wiązały się z ogromną wiedzą i powszechnym szacunkiem. Jednak właśnie ich wykonawcy byli posądzani o używanie wiedzy tajemnej czy pakty z demonami. Niektórzy byli wręcz bezpośrednio uznawani za te demony. Z drugiej strony często również egzorcyzmowali nawiedzone domostwa od działania złośliwych bytów. Także egzorcyzmy to nie jest tylko domena czy wymysł katolicki czy chrześcijański. O reinkarnacji już wspominałam, ale była ona raczej zarezerwowana dla wyjątkowych osób, które zasłużyły się dla rodu. To będziecie mogli sobie poczytać. Jak mówiłam, link wrzucę na dole. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ta pogadanka, że tak powiem, wstępna była satysfakcjonująca. W drugiej części przejdziemy do już stricte mitów i powiem Wam, skąd bierzemy takie interpretacje ich, a nie inne, jaka jest ich geneza, no i, i, i więcej sobie po prostu o tym powiemy. Także dzisiaj było bardziej ogólnikowo. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Pa!